O Rano wyjebałem czarną kawę Idę dźwigać se na bary Potem odwiedzam studio, zamawiam kalmary przejewanie szczere gówno. Powiedziałem komuś, że nie może być tak źle kiedy zbijam sypu po schodach w moim domu W moim pierdolonym domu Nie akceptujemy kurę w moim domu Dlatego nie wchodzisz w Dlatego nie wchodzisz w A my balujemy jak na bloku Ej to nic się nie zmienia, ja mnie po budzie A mam pod to bazę, Mówimy jak uciec 25 lat mam, siedzę w tej nuzie Poza tym nic i dlatego się ale jestem szczery oh, Chcę z nią górkę dzieci Mówię to wprost, kiedy na mnie siedzi A oh, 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 idziemy oh, na pedi okay, bro, Ha, u Azjatu wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia oh, Pierdolony album życia i bez kitu Nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem się czuję dzisiaj Powiedz, oh, jak się czuję dzisiaj wiem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia oh. Pierdolona album życia i bez nawet nie wiesz jak po tym co zrobiłem się czuję dzisiaj Chowec oh, oh, jak się czuję dzisiaj oh, oh. Take znowu oh, oh. mam czysty, wzięłem ją od tyłu kiedy grała sobie w Simsy Woo! Włączył mi się Drizzy Mode, dlatego w Londynie odwiedzamy OVO i kupuję sobie właśnie. <todgłosy> ale debil, no, ale debil oh, oh. Tarkomin obserwuje narodziny gwiazdy na nowo, bo zawsze od pieniędzy było słowo, więc chuj z tobą, okej okay i muzyka twoja dupa no i płyta się do czego nie zalicza okej okay, analizujemy przywoły pracujemy na swoje no bo chyba nie chcę znikać okej okay, nie możemy przestać potrzebuję więcej manny nie mówię o gierkach o A, wsparcia jakiegoś ogarnięcia i chyba tylko ty mi to zapewnisz wydać płyta w chyba robię album życia A. Pierdolony album życia, Ej, bez kitu nawet nie wiesz jak po tym co zrobiłem, się czuje dzisiaj chowac, A jak się czuję, dzisiaj Ej, man, wydać płyta mamy chyba robię album życia. Pierdolony album życia, Ej, bez kitu nawet nie wiesz jak po tym co zrobiłem, się czuję, dzisiaj chowiec uh. A jak się czuję, dzisiaj.